Dzisiaj Wam trochę więcej wrzucę odnośnie Denzy N dziewięć. Zobaczcie ten samochód. Tu jest akurat w wersji dwukolorowej. I zaraz Wam pokażę więcej w środku, bo akurat mam chwilę czasu, także mogę to nagrać. Ok, przejdźmy do środka. Ale zanim przejdziemy do środka, no to troszeczkę na zewnątrz parę informacji. Drzwi otwierają się wszystkie automatycznie. Ja akurat stałem za blisko, więc one się nie otworzyły do końca. Wysuwa się spod spodu stopień. Zobaczmy tylnie drzwi. Proszę bardzo. I one się tak powinny ładnie otworzyć. Bardzo fajne roletki. I tu już są roletki, tak jak widzę, elektryczne. No właśnie, dokładnie, dokładnie to, co lubię. Roletki elektryczne. Bardzo fajna rzecz. Elegancka. Ciekawy jestem. I następny przycisk jeszcze raz. Mamy otwieranie pięknie szyby. Słuchajcie, tył. Wyposażenie z tyłu. Dwa fotele lotnicze, wygodne, bardzo wygodne fotele. One nie są tak wygodne jak w Denzie tej, którą my mamy, czyli D dziewięć, ale są naprawdę wygodne. Fajne, fantastyczne fotele. Ja zaraz wyłączę radio tylko tutaj, bo nam zaczyna za dużo burczeć. Ok, radio wyciszone. Co mamy, co mamy tutaj przy tych fotelach? No oczywiście regulacja we wszystkich poziomach. Jest tak zwane przesunięcie do, do wewnątrz i odsunięcie na zewnątrz fotelu, fotela. Dwa razy. Naciśnięcie dwa razy. Czekajcie. Aha, tu jest regulacja fotela do góry, do dołu.
Podłokietniki. W każdym z podłokietników jest na napoje. Co jeszcze mamy w tym samochodzie? Oczywiście jest miejsce tacka, miejsce na telefon, jakieś pióro, ewentualnie na komputer. Mamy schoweczek. Wejdziemy do środka. Co mamy w środku? Mamy monitor, lusterka duże, podświetlane. Mamy lodóweczkę. Tu jest lodóweczka. Czekajcie, muszę odblokować. Ta lodówka nie jest tylko lodówką. Ta lodówka również służy do y, grzania, czyli podgrzewania posiłków. Co mamy jeszcze z takich fajnych, ciekawych rzeczy? To już chyba przejdziemy na przód. To Wam pokażę wszystko na monitorze. Ale zanim przejdziemy do monitora, zajrzyjmy jeszcze do bagażnika tego samochodu. Fotele składają się bardzo płasko, także można coś tu wkładać, ale nie sądzę, żeby ten samochód był przeznaczony do wożenia tu jakichś rzeczy, które mogłyby gdzieś coś porysować, bo słuchajcie, tu jest wszystko miękkie, tu jest wszystko mięciutkie. Tu mamy system sterowania foteli. Tu mamy roletki też na te małe okienka z tyłu, to już nie są elektryczne. I teraz tak, co my tutaj mamy? Składanie foteli, oczywiście i rozkładanie. Natomiast mamy jeszcze tutaj podnoszenie i obniżanie samochodu. Czyli żebyście go sobie obniżyli. To przy załadunku czy przy czymś na pewno dużo pomaga. Gniazdko dwunastowoltowe sto osiemdziesiąt watów i powinno być według mnie, przynajmniej u mnie jest w moim samochodzie, jeszcze gniazdko dwieście dwadzieścia woltów, ale tu na chwilę obecną nie widzę. Miejsce na system naprawczy, system naprawczy do koła i prawdopodobnie to wszystko. Ok, przejdziemy sobie w tej chwili, zamknijmy to. No i tu jest jedno ale, które już dla mojej żony jest problematyczne, czyli niestety zbyt wysoko. Słuchajcie, ja nie jestem kurduplem, ale też nie jestem bardzo wysoki, no ale zwróćcie uwagę, naprawdę muszę na palcach prawie stanąć. Także mam nadzieję, że jest inny sposób zamykania tego bagażnika. Dobra, przejdźmy na przód.
Tak jak już w poprzednich filmach mówiłem, wszystkie wykończenia są po prostu perfekcyjne. Tu jest wszystko miękkie, mięciusieńkie. Tu w środku jest plastik, ale on jest taki jakiś taki gumowy. Natomiast tu na zewnątrz jest wszystko miękkie, obite wszystko skórą. Tu plastiki też bardzo ładne, fajne, przyjemne w dotyku. No oczywiście skóra. Wejdziemy do środka. Co mamy w środku? Kierownicę. Nie muszę oczywiście mówić, że kierownicę, że to wszystko jest tutaj elektryczne. Mamy lidar. Mamy wyświetlanie na szybie. I tak jak widzicie w tej chwili jest wszystko przerzucone na język angielski, czyli bez problemu na język angielski możecie to przerzucić. Sterowanie foteli. Przód i tył jest grzany i wentylowany. Ostatnie fotele są tylko grzane. Masażery. Cztery fotele posiadają system masowania. Możliwość regulacji z monitora waszym fotelem. I nie tylko waszym, ale każdym innym. Możecie go złożyć. Aha, mój jest złożony. Akurat ta strona jest złożona, czyli musielibyśmy tutaj złożyć. Niestety nie mam kluczyka do tego samochodu. Ale zobaczmy, jak możemy jeszcze regulować. No nie wyreguluję tutaj, nie mam kluczyka, nie jestem w stanie tego wykonać. Ale okej, to nie już jest ważne. Macie możliwość całkowitego ułożenia foteli, tak żeby się położyć spać. Chińczycy to uwielbiają. <laughs> To jest dla nich full, full radość. Tu macie system adaptacyjny do foteli. Czyli w momencie, kiedy samochód wykonuje skręt, ta część Was dociska. Zwróćcie uwagę, to będzie widać zaraz, jak tutaj wjedziemy w zakręt i pokazuje, gdzie dociska.
Mamy różne poziomy dociskania. I jest to pokazane na wyświetlaczu. Ok, wróćmy do domu. Co posiadamy jeszcze? Oczywiście tam system E T C. No to tutaj w Chinach. Nie wiem, czy to będzie funkcjonowało, czy to będzie funkcjonowało w Europie. Telefon, możecie sobie podłączyć telefony. Nie ma tutaj CarPlaya. Jeżeli pytacie się o CarPlay, to nie ma tutaj CarPlaya. Trochę informacji, to już jest reklama, telewizja. No, uruchom się. A, tu już byliśmy. Tu mamy system informowania, gdzie znajdują się najbliższe ładowarki. Oczywiście macie ich tutaj od groma. Możecie je również szukać na mapie. Miałem coś sprawdzić, zaraz zobaczę. Bardzo ładne podświetlenie jest w całym samochodzie. Oczywiście w dzień tego nie zobaczycie. Nie wiem, tutaj te zaślepki prawdopodobnie przygotowane w następnym modelu będą pod monitory, czyli prawdopodobnie znikną lusterka i będą tutaj monitory do lusterek. Yy, tu jest również wyświetlacz. Także praktycznie cały samochód to jest taki jeden ładny wyświetlacz. Co jeszcze mogę Wam z ciekawych rzeczy tutaj opowiedzieć? Otwieranie drzwi jest tutaj wcale nie głupie. Drzwi się zamknęły i od razu podsunęło mnie, przygotowując do jazdy. Otworzymy. Czy mamy możliwość otworzenia drzwi bocznych? Oczywiście jest, ale z aplikacji, jeżeli się nie mylę. Zobaczmy schowek. Schowek jest, schowek jest też chłodzony. Bardzo ładnie to wszystko chodzi. Pięknie. Podoba mi się tutaj, że są, jest miejsce na dwa telefony do ładowania bezprzewodowego. To jest bardzo, bardzo przydatna rzecz. Tu pod spodem jeszcze mamy złącza U S B do ładowania i slot na kartę S D.
No i słuchajcie, myślę, że myślę, że z tych rzeczy to byłoby wszystko. Tu jest lusterko, które jest lusterkiem. Z telefonu to, jak widzicie, nagrywam, ale po włączeniu wyłącznika macie kamerę. Czyli jeżeli siedzą wam z tyłu osoby, które wam blokują jakby widok y, tylnej szyby, to tutaj macie kamerę zewnętrzną. Samochód ma i ten system ma to do siebie, że możecie wybierać sobie rzeczy, które y, słownie, głosowo, które, które chcecie i, nie, i w zależności czy siedzicie na przednim fotelu, czy na tylnym, to system to rozpoznaje. Nie sprawdziłem jeszcze dokładnie, jak to hula w języku angielskim. Wiem, że mówi po angielsku, natomiast y, trzeba się y, zalogować i wtedy możemy dyskutować z maszynką. No chowaj się. Fotele już chyba e, pokazywałem. Gdzieś tu było, czekajcie, masaże. Adaptive, ok, ok, ok. No to myślę, że już wszystko Wam z tych rzeczy najważniejszych pokazałem. To jest N dziewięć, większa wersja. Tu macie N osiem, posiada praktycznie wszystko to samo, tylko jest mniejszym samochodem. Troszeczkę mniejszy gabarytowo, ale może pokażę Wam jeszcze, jak wygląda tapicereczka tutaj, bo to jest też ciekawe. Tu jest jasna tapicerka, też bardzo ładna. Czy są jakieś funkcje, które są w tamtym, a w tym nie ma? Eee, no zobaczmy, bo prawdopodobnie, prawdopodobnie może być tu kwestia przesuwania foteli, tak? Fotele tu są już, nie są przesuwane do środka, te fotele są mniejsze, tak jak widzicie. Pewnie nie ma masażu, ale to zaraz zobaczymy. Monitor jest, lodówka jest. No wygląda trochę skromniej, prawda? Roletki już są nie elektryczne, a manualne. Sprawdzimy, jak wygląda system yy, masaży. No i tutaj, tak jak widzicie, już to, co, czego ja na przykład nie lubię, no to są te wystające prowadnice. One się zawsze brudzą, nie? Jak one tak wystają, to się zawsze brudzą. Ok, jesteśmy w środku. Sprawdźmy, co on tutaj ma. Tu troszeczkę menu wygląda inaczej. Sprawdzimy fotele. Wentylację mamy na czterech fotelach. Grzanie, to jest wenty, przepraszam, wentylację mamy na, wyłączmy to.
Wentylację mamy na czterech fotelach, już nie ma, nie ma jakby możliwości obrotu. Grzanie mamy na wszystkich fotelach, oczywiście plus kierownica, tam kierownica też. Zobaczmy, co jeszcze mamy z tych rzeczy. No tu też możemy manualnie sterować, także jest ok. Czyli jest taka sama elektryka.
I tu się praktycznie urywa ten film, kochani. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej z tego tutaj, z tych samochodów, jeżeli chodzi o Denzę, tam jest jeszcze siódemka, czyli mamy ósemkę, siódemkę, dziewiątkę, to musicie się wrócić do filmu, w którym odbieram Denzę. Tam zobaczycie chyba więcej tych informacji. Tutaj niestety reszta materiału mi się wykasowała. Pozdrawiam Was serdecznie i jeżeli chcecie więcej takich materiałów, no to, no to musicie zostawić informacje w komentarzach. A ja Was pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.